Często widzę pod filmami: ziemniak, zrób materiał na temat czegoś tańszego. To też odpowiadam na wasze prośby i uwaga, to będzie materiał na temat najtańszej obudowy, jaką udało mi się znaleźć. Jest to silentmax. Jak widzicie, te obudowy cieszą się wielkim zainteresowaniem. Ten kurz na tyle mocno przywarł, że nawet się nie da go ze... Do takich zadań specjalnych mam specjalny breloczek, w którym ukryte jest ostrze. Na samym wstępie warto wspomnieć o tym, że ta obudowa nie idzie z duchem czasu, bo jeżeli zobaczycie sobie na specyfikację, to mamy tutaj miejsce pod trzy i pół cala, ale nie mamy żadnego miejsca pod dwa i pół cala. Zresztą za chwilę zobaczycie, jak ta obudowa wygląda po rozpakowaniu. Teraz powinna być jakaś epicka muzyka. To jest obudowa. Jak spojrzycie teraz na nią, to ona mocno nie różni się od innych konstrukcji, które można znaleźć na rynku. Jest standardowo miejsce na napęd. To może nawet nie standardowo, bo dzisiaj to nie jest standardem, dzisiaj większość obudów jest bez tego, więc to jest jej plus. Oprócz tego ten panel z przodu da się otworzyć w ten sposób. Mamy miejsca pięć przecinek dwadzieścia pięć cala na wszystkie dodatki typu napędy albo dyski, jakie były w szufladkach. A oprócz tego mamy włącznik, mamy wyprowadzenie na panel przedni audio, mamy U S B dwa zero, mamy przycisk reset i znalazło się także miejsce dla U S B trzy zero. Powiedz mi, co sądzisz o tej obudowie? Spójrz na nią.
Taka normalna, no.
Ale uwaga, wiesz ile kosztuje? Zgadnij.
dwieście?
Nie.
Mniej czy więcej?
Mniej.
sto?
Mniej.
dwadzieścia?
pięćdziesiąt pięć złotych. I co najlepsze, jeżeli ją tylko otworzysz, to twoim oczom okaże się, uwaga, patrz. Są tutaj panele wytłumiające w obudowie za pięćdziesiąt pięć złotych. Ja już jeden taki egzemplarz odpakowałem, bo potrzebuję dwóch do swojego jednego projektu. I te panele niestety mają jeden mały problem. One się po prostu same odklejają. Boję się, że jak komputer się nagrzeje, to niestety te elementy się po prostu jeszcze mocniej podklejają, ale jest jedna rzecz, która powoduje, że tej obudowy nie warto polecać. Uwaga, chodzi o to, jak zachowuje się powietrze w środku. Z dołu jest dziura. Tutaj są nacięcia. Tędy powietrze może wejść. Wszędzie indziej wszystko jest zablokowane. Natomiast w środku, jak się przyjrzycie, to tutaj jest miejsce na wentylator od środka. Jeżeli on byłby odpalony, to on by tylko kotłował tak naprawdę ciepłe powietrze. Więc jednym z rozwiązań byłoby otworzenie tego przedniego panelu i wtedy można by było ewentualnie po otwarciu po prostu wziąć i wypchnąć te fragmenty i wtedy Jeżeli tutaj byłby zamontowany wentylator, to on by miał skąd zaciągać powietrze do środka, ale wtedy byśmy nie mogli używać tego fragmentu z przodu, więc lepiej byłoby go po prostu zdemontować. Dlatego, że sama obudowa na pudełku ma informację o tym, że można opcjonalnie zamontować dwa wentylatory. Jeden tutaj z tyłu i rzeczywiście jest dla niego miejsce, drugi tutaj z dołu i tutaj też znajduje się miejsce. Można wyciągnąć taki bloczek gąbki. Montujemy tutaj wentylator. Tylko w momencie, kiedy byśmy chcieli zamontować ten wentylator od spodu, to ta obudowa ma strasznie nieduży prześwit, zwłaszcza jeżeli byśmy chcieli ją na przykład położyć na wykładzinie. To też, znając rozwiązanie z trochę droższych modeli, można byłoby na górze coś zrobić we własnym zakresie. Do tego może być nam potrzebna wkrętarka i wtedy robimy to. Ale kto by miał na to czas z bardzo tępym wiertłem. Można ewentualnie wziąć dłuto i zacząć po prostu... Ona jest wytrzymała. Nasze klasyczne barbarzyńskie metody w żaden sposób nie doprowadziły do tego, żebyśmy poprawili zdolności termalne obudowy, żeby nasz obieg powietrza się lepiej zachowywał w środku, więc przejdźmy do bardziej cywilizowanego sposobu. Udało nam się odseparować najważniejszy element, ale jak sami widzicie, troszeczkę się gnie. Trzeba go jakoś zamontować. Nie chcemy tego robić bezpośrednio do biurka, bo to byłoby trochę bez sensu. Dlatego uwaga, została mi półka z kuchni. Zobaczcie, piękna, biała. O! Podobnie jak wy zastanawiam się tak naprawdę, w którą stronę ten filmik idzie. Teraz może to nie przypominać miejsca, gdzie można zamontować płytę główną, ale z naszego magicznego woreczka, jak znajdziemy tylko dystanse, to takie malutkie dystanse pójdą tutaj. Będziemy mogli zamontować sobie płytę główną. Tak mi trochę to nie pasuje, żeby tutaj też dystans dawać, bo jak się tutaj wkręci, to one będą na równi. Coś zepsułem. Ale jak to mówią, zawsze trzeba próbować, bo kto nie próbuje, ten w swych poczynaniach nie, nie skutkuje. Patrzcie, dziąble, to jest jak arcydzieło. Nic tylko powiesić na ścianie i patrzeć. Mamy już swego rodzaju benchmark, bench test, bench... Musimy przymierzyć teraz kartę graficzną. I teraz ona będzie sobie latać na boki, bo nie jest w żaden sposób przykręcona od góry. To też potrzebujemy jeszcze jeden element <laughs> ze starej obudowy <laughs> przykręcić do tego, czyli... I tak na oko, jeżeli to zamontujemy do spodu, to wtedy karta graficzna już będzie sztywno siedzieć. Po skończonej robocie trzeba znowu wszystko odkręcić, bo wszystko jest znowu w opiłkach, a nie chcemy, żeby coś się nam stało z płytą główną. Otwory z drugiej strony mogą być trochę ostre, więc warto wziąć większe wiertełko, przejechać parę razy i w tym momencie już te otwory robią się gładziutkie i nie ma tych zadziorków i łatwiej jest oczyścić wszelkiego rodzaju opiłki.
Piękne. Ze względu na ciężki dostęp do tych śrubek warto jest mieć giętki śrubokręt, bo możemy sobie spokojnie... Widzicie, jak się wije? Jak wąż. Patrzcie. Huh. Trzyma się. W zestawie z obudową, skoro to jest trochę recenzja obudowy, mamy także na pięć dwadzieścia pięć cala przejściówkę na dyskietki, więc mamy tutaj wszystkie te akcesoria. Ja chciałem powyrywać wszystkie te żeberka, bo one są takie nieładne, brzydkie i się za bardzo nie chcą trzymać tak naprawdę. I chciałem je zastąpić zwykłymi śledziami, ale co się okazało, co jest wielkim minusem tej konstrukcji, mamy tylko dwa śledzie. Pora na płytę! Żeby był pełen profesjonalizm, to wsadzimy jeszcze dodatkowo zaślepkę. Płyta siedzi już idealnie, a my potrzebujemy znaleźć kartę graficzną. O, magia! I tym samym po chwili zabawy udało nam się wykonać to. Można powiesić na ścianie, można sobie ułożyć, zrobić z tym, co tylko się chce. To jest test bench. A skoro to jest test bench, to powinien mieć swoją nazwę. To też mam cienkopisik. Pyrax test bench V jeden zero. Pisze się, robi się kropkę przy V? Z pępkiem. Ale że przyszliście do tego filmu zobaczyć poniekąd recenzję obudowy, to też uwaga, weźmy taką samą, ale <laughs> działającą obudowę i już wszystko opiszę. Ten egzemplarz, który jako pierwszy odpakowaliśmy, przyszedł do nas w ogóle z wielką rysą po boku, co świadczy o quality control, jaki, jaki nie istnieje chyba w tej firmie. Ostatecznie trzyma swoje podzespoły w środku, ale absolutnie nikomu bym jej nie polecił, ze względu na to, jak zachowują się wentylatory we wnętrzu takiego przepływu. Po prostu nie ma którędy zasysać powietrza. Trzeba by było porobić swoje otwory, a prawda jest taka, że zamiast kupować najtańszą możliwą obudowę, to zdecydowanie lepiej jest znaleźć jakąś używkę. Bleku robił materiał na temat tanich obudów i dużo na ten temat pokazywał. My zrobiliśmy test bencha, a ta obudowa posłuży nam jeszcze innemu projektowi. Jak taki prosty odcinek Ci się podobał, to zostaw łapkę w górę. Chcesz takich odcinków więcej? Napisz o tym w komentarzu. Dwa inne filmy i subskrybujka. Tu, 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 tu. Pa, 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 pa.